Dzień dobry, witam Państwa serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Dalej zajmuję się podstawami mikroekonomii. Dzisiaj chciałabym kilka słów powiedzieć o negatywnych efektach zewnętrznych jako przykładach zawodności rynku. Od pewnego już czasu w krajach rozwiniętych i rozwijających się coraz większa i coraz wyraźniejsza jest tendencja wzrostu znaczenia rynku jako głównego mechanizmu, czyli rynek określa to, co jest produkowane i sprzedawane i w jakiej ilości, po jakiej cenie. W wielu państwach na szeroką skalę występuje deregulacja, w efekcie której firmy prywatne mają sporą swobodę podejmowania decyzji. Jest to polityka, która rozstrzyga dylematy gospodarcze, ale rozstrzygania tych dylematów gospodarczych pozostawia rynkowi. Mechanizmy rynkowe często jednak zawodzą i niektóre problemy da się rozwiązać wyłącznie dzięki współpracy na szczeblu globalnym. Rynek jest więc zawodny, jego ułomność należy definiować i korygować, czasem przy udziale państwa. Negatywne efekty związane z problemem zanieczyszczenia środowiska. Problem zanieczyszczenia środowiska jest od kilku lat bardzo ważnym tematem w sferze globalnej, w tym też ekonomii, mikroekonomii. Rynki oferują efektywny sposób łączenia kupujących i sprzedających i określania, jakie dobra, dla kogo i w jaki sposób produkować. Fundamentem ekonomii jest zasada, że dowolne wymiany, transakcje rynkowe, dowolne i dobrowolne te wymiany, przynoszą korzyść zarówno kupującym, jak i sprzedającym i dlatego transakcje dochodzą do skutku. Czasem jednak zakupy na rynku wpływają na inne podmioty niż kupujący i sprzedający. Wpływ konkretnej wymiany rynkowej, transakcji sprzedaż-kupno na stronę trzecią, która w niej nie uczestniczy, nazywa się efektem zewnętrznym, ubocznym. Efekty zewnętrzne mogą być zarówno negatywne, jak i pozytywne. Negatywne, ujemne efekty zewnętrzne to na przykład występują wtedy, gdy koncert organizowany jest muzyki disco polo blisko domu. Ktoś, kto nie lubi disco polo, musi tego słuchać, ponieważ jego koncert odbywa się blisko jego miejsca zamieszkania, jego domu i mimowolnie słyszy tą muzykę disco polo w swoim domu. Są to negatywne efekty zewnętrzne. Pozytywne, dodatnie efekty zewnętrzne to dalej ten koncert odbywa się blisko domu, muzyki disco polo i ktoś, kto lubi tą muzykę disco polo, słyszy ją za darmo, mimo tego, że nie zapłacił za bilet i tak tą muzykę słyszy. Są to pozytywne efekty zewnętrzne.
Zanieczyszczenie środowiska jako negatywny efekt zewnętrzny. Zanieczyszczenie środowiska to negatywny efekt zewnętrzny. Ekonomiści ujmują je w kosztach społecznych. Koszty społeczne to prywatne koszty produkcji, które ponosi firma, i koszty zanieczyszczeń, które przy tej produkcji ponosi społeczeństwo. Przykład wyznaczania ceny i wielkości produkcji równoważących rynek, na którym generowane są negatywne efekty zewnętrzne. Jak to zrobić? Jak taki poziom wyznaczyć? Poziom równowagi? Jako przykład podam tutaj usługę grania na żądanie na gitarze na ulicy na przykład. Produkcja tutaj to mierzone jest średnią liczbą utworów wykonanych w ciągu godziny. I na przykład przy cenie 20 zł wielkość zapotrzebowania na te utwory to 0. Liczba utworów wykonanych bez uwzględnienia kosztów związanych z efektami zewnętrznymi to 10, a liczba utworów wykonanych przy uwzględnieniu kosztów związanych z efektami zewnętrznymi to 8. Przy cenie 18 wielkość zapotrzebowania to 1 utwór, liczba utworów wykonanych bez uwzględnienia kosztów związanych z efektami zewnętrznymi to 9, a z uwzględnieniem tych kosztów to 7. Przy cenie 15 wielkość zapotrzebowania to 2,5, bez uwzględnienia kosztów związanymi z efektami zewnętrznymi wykonanych utworów jest 7,5, a przy uwzględnieniu tych kosztów jest 5,5. Przy cenie 12 wielkość zapotrzebowania to 4. Liczba utworów wykonanych bez uwzględnienia kosztów związanych z efektami zewnętrznymi to 6, a z uwzględnieniem tych kosztów to 4. Przy cenie 10 wielkość zapotrzebowania to 5, liczba utworów wykonanych bez uwzględnienia kosztów związanych z efektami zewnętrznymi to 5, z uwzględnieniem tych kosztów to 3 i przy cenie 5 na przykład wielkość zapotrzebowania to 7,5, liczba utworów wykonanych bez uwzględnienia kosztów związanych z efektami zewnętrznymi to 2,5, a z uwzględnieniem tych kosztów to pół. Jak widać tutaj równowaga uwzględniająca koszty społeczne, te koszty związane z negatywnymi efektami zewnętrznymi, to 12, cena 12, wielkość zapotrzebowania 4 i liczba utworów wykonanych przy uwzględnieniu kosztów efektów z efektami zewnętrznymi to 4. Natomiast bez uwzględnienia kosztów to cena 10, wielkość zapotrzebowania 5 i 5 utworów wykonanych bez uwzględnienia kosztów związanych z efektami zewnętrznymi.
Wyznaczenie równowagi ceny i produkcji przy uwzględnieniu kosztów negatywnych efektów zewnętrznych to po pierwsze określenie negatywnych efektów zewnętrznych. W przykładzie jest to zwiększenie hałasu na obszarze, gdzie działa firma, czyli ma to wpływ na osoby, które nie wykupiły usługi, a na które gra na gitarze może wpływać źle. Określenie początkowej ceny i ilości równowagi przy uwzględnieniu tylko kosztów prywatnych i określenie nowego poziomu równowagi z uwzględnieniem pełnych kosztów społecznych. Po drugie, należy zrobić, ażeby wyznaczyć równowagę ceny i produkcji przy uwzględnieniu kosztów negatywnych efektów zewnętrznych. Równowaga występuje wtedy, kiedy wielkość popytu zrówna się z wielkością podaży przy uwzględnieniu negatywnych kosztów, negatywnych efektów zewnętrznych. Koszty społeczne uwzględniane przez firmy powodują wzrost ceny dóbr, usług i przesunięcie krzywej podaży w górę. Krzywa podaży reprezentuje decyzje produkcyjne firm podejmowane na podstawie kosztów krańcowych, a krzywa popytu przedstawia korzyści uzyskiwane przez ludzi, którzy maksymalizują swoją prywatną użyteczność. A więc przy braku efektów zewnętrznych równość popytu i podaży doprowadzi do zbilansowania się kosztów i korzyści społecznych. Ale gdy istnieją efekty zewnętrzne związane z zanieczyszczeniem środowiska, to krzywa podaży nie reprezentuje wszystkich kosztów społecznych, bo przy występowaniu efektów zewnętrznych rynki nie uwzględniają wszystkich kosztów społecznych, tylko niektóre z nich. Dla ekonomistów efekty zewnętrzne to przykład zawodności rynku. Gdy jest zawodność rynku, to nie można osiągnąć efektywnej wielkości produkcji, bo firmy nie uwzględniają wszystkich kosztów produkcji lub konsumenci nie uwzględniają wszystkich korzyści związanych z zakupem dóbr i usług. Przy zanieczyszczeniu środowiska społeczne koszty produkcji przewyższają społeczne korzyści, ale dla konsumentów i rynek produkuje zbyt dużo. Wniosek: gdyby firmy musiały ponosić społeczne koszty zanieczyszczeń, to emitowałyby ich mniej, ale za cenę mniejszej produkcji i wyższych cen. Czasem państwo wymusza na firmach uwzględnianie, ponoszenie społecznych kosztów zanieczyszczeń. Czyli państwo w jakiś sposób stara się wpłynąć na ograniczenie zanieczyszczenia środowiska. Czym są i na czym polegają publiczne sposoby rozwiązywania problemów negatywnych efektów zewnętrznych? Otóż są to na przykład przepisy dotyczące ochrony środowiska, takie, które ustanawiają dopuszczalne limity emisji zanieczyszczeń i mogą szczegółowo określać, jakie technologie kontroli zanieczyszczeń przedsiębiorstwa muszą stosować.
Te przepisy mieszczą się w kategorii systemu nakazowo-kontrolnego państwa. Przepisy i regulacje te powodują to, że koszty redukcji rosną, a firmy muszą uwzględniać społeczne koszty zanieczyszczeń środowiska i przy podejmowaniu decyzji o wielkości produkcji muszą się z tymi kosztami liczyć. Trzy wyzwania związane z tym sposobem regulacji, z tym nakazowo-kontrolnym, to firmy z reguły podporządkowują się nakazanym limitom i nie mają motywacji do dalszej redukcji zanieczyszczeń powyżej tych limitów. Po drugie, system nakazowo-kontrolny nie jest elastyczny, bo wprowadza takie same limity, elementy kontroli dla wszystkich firm bez względu na to, co jest dla tych firm tanie, jakie technologie są tanie do kontroli na przykład tych poziomu zanieczyszczeń, czy drogie, łatwo czy trudno dostępne i tak dalej. Firmy więc nie mają motywacji, by po wprowadzeniu limitów, elementów kontroli analizować raz jeszcze swoją produkcję i na bieżąco dostosowywać ją do obniżania zanieczyszczeń środowiska, czyli na bieżąco redukować te zanieczyszczenia środowiska. System nakazowo-kontrolny po trzecie powstaje na szczeblu politycznym. W rezultacie wchodzące w życie przepisy dotyczące ochrony środowiska są zawiłe, mają wiele luk i wyjątków i są też tak jakby politycznie nieobojętne. Czyli no, załóżmy, że dany polityk, chcąc uzyskać wpływy, może wprowadzić jakieś limity dotyczące ochrony środowiska. Oczywiście są podejmowane też prywatne sposoby rozwiązywania problemu negatywnych efektów zewnętrznych. Jest to na przykład, trzy główne elementy tego podejścia to na przykład opłaty za emisję zanieczyszczeń, zbywanie zezwoleń na emisję zanieczyszczeń i zdefiniowanie prawa własności. Polityka ochrony środowiska wykorzystująca przede wszystkim prywatne, zorientowane na rynek sposoby ograniczania skali emisji zanieczyszczeń umożliwia firmom zachowanie niezbędnego stopnia elastyczności. A firma i ta polityka jest bardziej elastyczna niż polityka publiczna, nakazowo-kontrolna. Opłaty za emisję zanieczyszczeń to podatek nakładany na firmy, które emitują te zanieczyszczenia, podatek od zanieczyszczeń.
Opłata ta stanowi motywację danej firmy do redukcji emisji zanieczyszczeń, o ile koszt krańcowy redukcji emisji jest mniejszy niż wysokość podatku. Firma, która musi płacić za emisję zanieczyszczeń, będzie miała motywację do ograniczania czy też likwidacji zanieczyszczeń, jakie powoduje. Firma, która musi wnosić opłatę za emisję zanieczyszczeń, ma motywację do znalezienia najtańszych technologii ograniczania skali wytwarzania szkodliwych substancji. Firmy mogą łatwo, tanio ograniczyć emisję zanieczyszczeń. Zrobią to, by zminimalizować kwotę płaconego podatku, a firmy, które ponoszą wysokie koszty redukcji, zapłacą podatek od zanieczyszczeń. Czyli tak naprawdę firmy mogą wybierać, czy płacą podatek od zanieczyszczeń, czy we własnym zakresie szukają rozwiązań technologicznych te zanieczyszczenie zmniejszające. Opłaty za emisję zanieczyszczeń uwzględniane są w wielu krajach również nie wprost, na przykład podatek na paliwo silnikowe. Jest to opłata za zanieczyszczenie powietrza przez samochody i źródło finansowania budowy i remontu dróg publicznych. Drugi element podejścia prywatnego do rozwiązywania problemu negatywnych efektów zewnętrznych to zbywalne zezwolenia na emisję zanieczyszczeń. Program zbywalnych zezwoleń na emisję zanieczyszczeń to na przykład pozwolenie na emisję dwutlenku węgla w krajach Unii Europejskiej. Gdy państwo lub organizacja międzynarodowa stosuje to prawo zbywania zezwoleń na emisję zanieczyszczeń, musi zacząć od ustalenia limitu dopuszczalnej ilości zanieczyszczeń zgodnie z normami krajowymi lub międzynarodowymi. Tak ustalona wielkość tych zanieczyszczeń jest rozdzielana między firmy albo bezpłatnie, albo w drodze aukcji. Firmy muszą za to zapłacić. No i te firmy w ramach wielkości tych zanieczyszczeń ustalonych przez państwo mogą te zanieczyszczenia generować. Cechy tych zezwoleń to przede wszystkim zezwolenia mają na celu zmniejszenie emisji zanieczyszczeń w pewnym okresie czasu. Na przykład w ciągu 20 lat program ma przynieść zmniejszenie czy też wyeliminowanie emisji CO2. Zezwolenia te są zbywalne, czyli firmy mogą je kupować i sprzedawać. I system oparty na zbywalnych pozwoleniach na zanieczyszczenia działa skutecznie tylko wtedy, gdy pomija się kwestię tego, które przedsiębiorstwa ograniczają emisję zanieczyszczeń, a które kupują pozwolenia. Program zbywalnych zbywalnych zezwoleń na emisję zanieczyszczeń pozwala na pożądane ograniczenia zanieczyszczeń po minimalnym koszcie, bo gdy koszt emisji zanieczyszczeń jest niższy od ceny zezwolenia na rynku wtórnym, to firmy będą wdrażały technologię zmniejszającą emisję zanieczyszczeń, zamiast kupować zezwolenia. A gdy zezwolenia otrzymało się od państwa bezpłatnie, to firmy będą sprzedawały je na rynku. I odwrotnie, koszt emisji zanieczyszczeń przekroczy cenę zezwolenia. W momencie takim firma kupi zezwolenie od państwa na pierwotnym rynku lub na pierwotnej aukcji lub odkupi od innych firm na rynku wtórnym. Problemem jest pierwotna alokacja zezwoleń. Ograniczenie emisji zanieczyszczeń może się odbić na spadku produkcji i przynieść na przykład spadek zatrudnienia. Władze chętne, by emisje zanieczyszczeń redukować, będą starały się, by robiły to inne kraje, stany, województwa i wtedy wpłynie to na całe środowisko bez udziału danego państwa czy też obszaru. I odbędzie się spadek zanieczyszczeń globalnych, a dane państwo uchroni się przed spadkiem zatrudnienia, czyli przed wzrostem bezrobocia. I po trzecie, prywatny sposób na problem negatywnych efektów zewnętrznych to zdefiniowanie prawa własności. Według ekonomistów lepiej zdefiniowane prawa własności, jasno zdefiniowane i alokowane prawa własności mogą też zapewnić równowagę między działalnością gospodarczą a zanieczyszczeniem środowiska. Jest to istotne w sprawach dotyczących zagrożonych gatunków fauny i flory przede wszystkim. Zagrożone gatunki, liczba tych gatunków zagrożonych zwiększa się, a większość populacji roślin i zwierząt żyje na gruntach prywatnych. Ochrona tych gatunków wymaga analizy bodźców zagrożenia i praw własności. Gdy państwo ustali, że na czyjejś własności jest zagrożony gatunek, występuje zagrożony gatunek rośliny czy zwierzęta, to zakaże mu korzystać z tej własności. Właściciele eliminowali ze swojej własności zagrożone gatunki, żeby móc z niej skorzystać. Był to najprostszy sposób do tego, aby móc korzystać ze swojej własności. Ale lepiej byłoby nakłonić właścicieli do ochrony zagrożonych gatunków na ich terenach i zapewnienia im bezpiecznych siedlisk, na przykład poprzez odszkodowanie państwa dla właścicieli chroniących zagrożone gatunki. Zachęty i elastyczność w kwestiach ochrony środowiska są zdecydowanie lepsze niż polityka nakazowo-kontrolna.
Mam nadzieję, że tutaj o tych negatywnych efektach zewnętrznych, efektach zewnętrznych w ogóle powiedziałam parę słów. Mam nadzieję, że troszeczkę udało się je Państwu pojąć. Na dzisiaj dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i do usłyszenia niebawem.